Cześć, siemanko, z tej strony Bitek Lera, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w Fortnite'a sezon 9, ale już następny filmik będzie z sezonu 9, 10, więc właśnie teraz rozpoczynamy sobie rundkę i tak będziemy grać, więc widzimy się po cięciu. Dobra, więc teraz już lecimy sobie naszym urodzinowym busem. Jak wiecie, chyba przedwczoraj były drugie urodziny Fortnite'a, więc to coś. A teraz lecimy sobie na zalew i widzimy się, jak wyląduje, albo będę już wylądowało sobie, zaraz będą się strzelać. My idziemy do tej fabryki po jakąś broń i będziemy dojeżdżać. No to chyba oni nie. Aha, dobra, lecimy do drugiej rundy. Patrzcie, 62 godziny do końca sezonu, więc no, czekamy. Po zalewie i <gasps> fioletowe! Pompa. Dobra, typek. Idziemy na typa. No nie. Dobra, leży! <laughs> To za długo nie pożyłem. No co to było? Przecież to jest jakiś noob, no. Z tego sezonu, bo widać skin z tego sezonu, wszystko z tego sezonu. Nubek jakiś. Lecimy do następnej rundy. Tata, jedź po mamę. Tak w ogóle możecie napisać w komentarzu, gdzie są jeszcze te torty. Będę miał to. I w ogóle jeszcze mam hakerkę. No jeszcze dwa wyzwania i 400 fałdolców. Dobra, spotykamy się w następnej rundzie. Teraz lecimy znowu na Meksyk. No, dobra, i teraz będzie trochę ten dłuższy klip.
Bartek sprzedaje heady. Pozdrawiam i... No. No i co? Widzimy się, jak wyląduję na... No, jednak na razie wylądowałem, trochę zlutowałem. W ogóle skądś typek do mnie... A, ty. No to ja lepiej uciekam. I pewnie znowu dednę. <gasps> Impulsy. Oj Boże, na szczęście, no już mi takie szczęście. Dobra, ej, jak ucieknę, jestem pro. Widzimy się, jak dojdę gdzieś. Złota skrzynka, a, leczenie. <laughs> Ale ja jestem dobry. Mówię i mam. Ognisko! Ognisko! Niebieska pompa. Tylko cyk, cyk, ścianka, ścianka, ścianka. Cyk. Macy. Dobra. Leczenie, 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 leczenie. Widzimy się, jak się uleczy do końca. Dobra. Da się też tak. Okej, to jedziemy dalej. Idziemy na stację wylutować i jak znajdę jakiś fajny lut, to będzie fajnie i w ogóle już jest fajnie, bo znalazłem broń. Chcecie więcej takich odcinków? Zostawcie oczywiście. Co? Teraz wam się wyświetli na ekranie. Jeszcze coś, teraz znowu wam się wyświetli na ekranie. Koniecznie, koniecznie trzeba to robić, bo to mnie bardzo motywuje. Dobra. Jak nie dadnę do top 10, to będzie fajnie. Jak dadnę, to też nie będzie wcale fajnie. A teraz to ja bym wolał skrzynkę znaleźć. Dobra. Zróbmy tak. Ja będę lutował. Zróbmy takie coś. Jak będę lutował, na przykład teraz pójdę na zgubne, to widzimy się na zgubnych. Jak wylutuję całe zgubne, to idziemy do następnej miejscówki i się wtedy zobaczymy. Więc elo. Dobra, jesteśmy na zgubnych, to pozbieramy trochę matsów. Może jakiś lut znajdziemy i będziemy zmierzać. Będziemy zmierzać... Babcia, co mam powiedzieć? Gdzie będziemy zmierzać?
Dobra, dobra. Dobra, i będziemy zmierzać w stronę tortu. No, dobra. Najpierw to ja wylutuję może i dopiero. Coś tam źle powiedziałem, bo jak będę dopiero w domku, to znowu będzie elo melo. Dobra, więc... O! Patrzcie, co znalazłem. To się tam przed tym bardzo przydało. To se to wezmę. I mam jeszcze launchpada. Będziemy... Dobra, to wylutujemy cały ten domek. Tu nie będzie trapa, będzie lód. Znowu bomby impulsowe, czy jak one to miały. Idziemy w stronę... Idziemy na grzyby. Zawsze drzewo mi przeszkadza. Ja nie wiem dlaczego, no bo to drzewo było takie głupie i mi przeszkodziło, dlatego je zniszczyłem. Co ty tu robisz bez kewika i snajperki? Jeszcze jakby był... Wszystko niebieskie by było. Świat by był niebieski. Wszystko by było niebieskie. Dobra, widzimy się, jak pójdę. Jak będę w top 10. Albo nie. Dobra, mam typa na sobie. Przepraszam cię, mordaszko, ale musiałem. Elo, mordo, jestem Bartek. Siedem pączki w tłustej czwartek. Co, wchodzony? Wow! To ja lepiej uciekam. Jak będę w top 10, to się zobaczymy. Jak będę leczenie, to się zobaczymy. Dobra, jesteśmy na pagodach. Tutaj się zatrzymały trochę pokka. Wiecie, co to jest? Patrzcie, ile mi to życia doda. A ja jestem teraz w raju. To mi życie dodaje! Babciu, to jest zajebiste.
No nie. Myślałem, że to PM. No nie. Znowu myślałem, że to PM. Jesteśmy w top 10, jej. I teraz nie będzie cięć, jej. W sumie dla mnie nie jej. Jej, skrzynka. Nie jej, nieciekawy lód. Jakby była MK zielona. Jakby była pompa. Ale jestem bogaty w potkach. Kto tyle ma potek? Bo ja nie wiem. Jak się mówi, jak mówią, do 3 razy sztuka. Jestem w tą grę najlepszy w Polsce. O! Ale fajnie. Top 8. Ludzie, jesteśmy w top 8. Będziemy na pewno, mi się wydaje, w top 5. Będzie fajowsko. Tutaj pokampimy. Jak tutaj ten typek wejdzie, no to nie będzie dobrze. A jak ja go zabiję, będzie 100 na 100 kewika. Mogę tak powiedzieć. Może nagram kiedyś odcinek, jak przegrywam kilkaset rund. To by było żałosne. Widzimy się, jak będę w top 5 albo top 3, jak ten typek do mnie przyleci. No co, nie patrzcie no. Dobra, jestem w top 5, jak zrobimy wina, odwalam takie 90, jakich jeszcze nie odwalałem. Chociaż tak średnio ja lubię. Umiem. Oh no, tu jest typek. Co ja mam zrobić? Napiszcie pod spodem w komentarzu, czy iść go raszować z tej oto fajnej pompy, czy może zostać tutaj i kampić. W sumie on chyba poszedł po dropa, więc widzimy się, jak będę w top 3. Będę na pewno w top 3. Jeszcze strefa! Jeszcze tylko mnie 2 dropy i 4 typów. Wiecie co? Aż z tych nudów nazwałem całą ścianę płytek. Oni mają imiona. Zuzia, Jacek, Paweł, Igor. Dalej nie pamiętam. Ale jest 5 osób. Ui. Zmień... Albo nie. A tak się z nimi lubiłem. Pajacuś, Małgosia i tak was nie zapamiętam.
4. Jak widać, już tak dobrze nie jest. Straciłem ponad... Ja straciłem... Co? Nie. Straciłem, czekajcie. Liczymy matematyczne. Dokładnie straciłem 78 HP. To jest bardzo dużo. Dobra, widzimy się, jak będzie w top. No, jak będzie 1. O, w 4 litery. Ludzie! Wygrałem! Wygrałem człowiek i wygrałem grę. Nie wiem, co się stało tamtemu typowi. On chyba spadł albo strefa go tyknęła. Dobra, więc... No nie mogę zrobić 90. Mówiłem, że wygram, mówiłem. Tak nie zrobię 90. Elo mordy, do następnego odcineczka.